Witam wszystkich serdecznie w pierwszym oficjalnym vlogu z etapu budowania masy mięśniowej. Nie wiem, czy się za późno nie obudziłem, ponieważ ważę już 17 kg więcej względem zawodów, natomiast dopiero teraz zaczynam ciężko trenować. Nie uwierzycie, z jaką łatwością przekroczyłem wynik 100 kg na wadze i z drugiej strony jak ciężko było mi utrzymać wagę niższą w zasadzie. Teraz coraz częściej ten wynik jest trzycyfrowy. Natomiast chcę, żeby to przebiegało w zasadzie jak najwolniej. Obiecałem Wam trochę merytoryki, też sugerując się Waszymi komentarzami i sugestiami, więc dzisiaj wypadają plecy, więc przedstawię Wam pokrótce moją metodykę treningu mięśni grzbietów i postaram się oczywiście uargumentować wszystkie swoje wybory, więc najpierw myślę, pójdziemy coś zjeść, a później polecimy na Eurogym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to będę bardzo wdzięczny za subskrypcję, kciuka w górę i oczywiście komentarz. Lecimy. Dobra, posiłek przed treningiem. Mamy 150 gramów ryżu białego, stary dobry kurczak, trochę warzyw i jajko. W sumie przed treningiem jem jakieś 200 gramów węglowodanów, trochę tłuszczu i tak plus minus 50 gramów białka. Mam <laughs> jeszcze deser, bo tutaj tych 200 gramów węglowodanów nie ma, więc do tego zaraz przejdę.
I po co jadłem obiad? Tak smacznie wygląda. Nie podzieliłbyś się pewnie. <laughs>
Raczej na pewno nie. Dobra, teraz to będzie w sumie 200 gramów węglowodanów. <laughs> Są naleśniki z serem. Dwa. O. Posiłek potreningowy jest dokładnie tak samo. Dobra, słuchajcie, sprawmy. <laughs> Zróbmy tak, żeby w tym vlogu było więcej mięsa i więcej tipów niż w którymkolwiek innym, więc bądźcie z nami do końca. Trening pleców. Zaczynamy od ściągania góry od płaszczyzny wertykalnej i na samym początku od razu chciałem tutaj wspomnieć o niezbędnym narzędziu, jeśli chodzi o trening pleców, a mianowicie paskach, które zwiększają prawdopodobieństwo tego, że czynnikiem limitującym będzie mięsień najszerszy grzbietu, a nie po prostu chwyt czy przedramię. Jeśli jeszcze nie stosowaliście, serdecznie polecam. W zasadzie to jest game changer, jeśli chodzi o trening mięśni grzbietu.
Jeśli chodzi o takie wskazówki techniczne przy tym ćwiczeniu, no to wiadomo, przede wszystkim depresja łopatki, czyli żeby ona poszła do dołu, jeśli chodzi w zasadzie o każde ćwiczenie w płaszczyźnie wertykalnej. Kolejna sprawa jest kwestia rozstawu dłoni, a w zasadzie szerokości chwytu, który nie powinien być ani za szeroki, ani za wąski, więc ja sugeruję się tym, żeby po zaimplementowaniu elementu rotacji zewnętrznej przedramię było prostopadle względem ziemi. Do tego możemy jeszcze pod koniec ruchu koncentrycznego odchylić się o 15 stopni, co w jeszcze większym stopniu zaangażuje do pracy mięśni najszerszy grzbietu. Kolejna uwaga, jeśli chodzi o ilość i zakres ruchów. W tym wypadku zmniejszam co serię zakres powtórzeń na rzecz większego ciężaru, dzięki czemu po prostu intensywność każdej serii, rozpatrywanej w tym wypadku na podstawie subiektywnej skali postrzeganego wysiłku, jest bardzo przybliżona. No. Pokażę tą rotację zewnętrzną. Jest duże prawdopodobieństwo, że zwiększając ciężar serii na serię może on się okazać zbyt duży, dlatego świetnym rozwiązaniem w przypadku takich stosów, generalnie jeśli chodzi o tę maszynę, to ona jest po prostu mistrzostwem świata, naprawdę możecie mi wierzyć. Jest prawdopodobnie starsza ode mnie, a chodzi jak banówka. Dobra, wracając do tematu, jeśli każda płyta waży 10 kg, więc te skoki pomiędzy seriami mogą być zdecydowanie za duże, to świetną alternatywą i rozwiązaniem dla takiej sytuacji jest dołożenie po prostu jeszcze ciężaru zewnętrznego. W ten sposób to wygląda. Dobra, następna.
Kurwa, aż tyle bierzesz?
No, nie no, co ty. <laughs> Och, dobra. Nagrywasz mnie? To dobrze, bo generalnie wchodzę dopiero na drugi blok, w zasadzie o już właściwej objętości treningowej. Zwiększyłem również intensywność, więc ta ilość powtórzeń w zapasie jest coraz niższa. Z tego, co mówiłem w zasadzie, jeśli pamiętacie w poprzednim materiału, to ramiona trenuję teraz po każdym treningu, nawet po treningu nóg, więc można powiedzieć, że codziennie jest to po prostu specjalizacja ukierunkowana na tę grupę mięśniową. No i teraz właśnie wszedłem już na właściwą objętość i prawdopodobnie wejdę jeszcze później na fazę akumulacji, gdzie z kolei objętość będzie wysoka, a intensywność będzie trochę niższa niż w tym bloku, ale w dalszym ciągu wyższa niż w bloku adaptacji. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają moje arkusze z planem treningowym. Jest to ciekawa alternatywa i ciekawa opcja do kontrolowania po prostu swoich postępów na treningu.
To jest mój arkusz z planem, na podstawie którego kontroluję postępy. Dzisiaj mamy pull drugi, czyli pull o wyższej objętości. Tu wpisuję zakres powtórzeń, który udało mi się zrobić. Generalnie każdy tydzień ma inną założoną intensywność, jeśli chodzi o ilość ruchów w zapasie. Ta intensywność rośnie po prostu z tygodnia na tydzień. Tutaj myślę, że miałem 4. 2, może 3, 7. No tutaj już był praktycznie upadek mięśniowy, ale wpiszemy 1. <laughs> Dobra, przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Generalnie dzisiaj stawiam na trochę większą objętość, więc też jest więcej maszyn, a mniej wolnych <laughs> ciężarów. Niemniej teraz przechodzimy do ćwiczenia z wolnym ciężarem. Jest to wiosłowanie leżąc hantlami na ławce poziomej z martwego punktu. Jeśli mam być z Wami szczery, to jestem fanem takiej metodyki. Między innymi warunkują to dwa aspekty, ale pierwszym takim przede wszystkim istotnym, może nie w kontekście przyciągania w płaszczyźnie horyzontalnej, ponieważ ten zakres ruchu dla najszerszego grzbietu nie jest tutaj jakoś szczególnie duży, natomiast sama metodyka uniemożliwia nam tak naprawdę skracanie tego ruchu, co w kontekście budowania masy mięśniowej, w kontekście zależności pomiędzy długością a napięciem jest niezwykle istotne. Jeśli będziecie chcieli, to poruszę ten temat w następnym materiale. Również mogę zahaczyć tutaj o hipertrofię regionalną, ponieważ te dwa tematy są, można powiedzieć, że ze sobą pokrewne. Dobra, zaczynamy. Dobra. Koniec. I teraz tak. Jako że wszedłem już w blok, powiedzmy o trochę większej objętości treningowej, dołożyłem też po dwie serie w zasadzie ćwiczeń. Dwie serie ćwiczenia izolowanego na każdy wzorzec ruchowy. Często posługuję się tutaj definicją wzorca ruchowego, czy po prostu terminem wzorca ruchowego, natomiast jest to tylko i wyłącznie jakieś tam przyzwyczajenie, ponieważ głównie programuję plany treningowe na podstawie objętości na daną grupę mięśniową. Niemniej, jeśli chodzi o wzorzec przyciągania zarówno jednej, jak i w drugiej płaszczyźnie, wykonuję teraz na ten moment po 8 serii roboczych na tydzień, a zatem w sumie mamy 16 serii na mięśnie pleców tygodniowo. Tyle samo też mam na mięśnie klatki piersiowej. No i w zasadzie tyle. Kolejne ćwiczenie, w zasadzie chyba jedyne ćwiczenie izolowane na mięśnie najszerszych grzbietu, a mianowicie, no mówiąc potocznie, jest to narciarz, co zaraz zobaczycie. Wykonuję tylko dwie serie.
Przechodzimy teraz do treningu mięśni barków, a w zasadzie do bocznej części mięśnia naramiennego, które może nie wykonuję codziennie, natomiast <laughs> nie codziennie, nie tak jak ramiona, ale wykonuję 4 razy w tygodniu, czyli po każdym treningu góry. Manewrując tutaj ćwiczeniami, bo w zasadzie to część ćwiczeń wykonuję na wolnym ciężarze, część z kolei na maszynach. Dzisiaj akurat będzie to linka wyciągu dolnego i ćwiczenie, które niesie ze sobą pewne benefity, do czego zaraz przejdę.
Oh, oh, oh. Will the names be engraved above the stairs? I'm wondering, do you?
Jednym z plusów tego ćwiczenia jest to, że możemy zachować napięcie pod koniec ruchu ekscentrycznego, czego nie możemy doświadczyć w przypadku treningu z wolnym ciężarem, jak na przykład wznosy boczne z hantlami, dzięki czemu możemy też również skupić się na poszczególnych segmentach mięśnia naramiennego i tak w przypadku wznosów bocznych z linką wyciągu dolnego będzie to część dystalna, czyli część dalsza, która w dalszym ciągu będzie doświadczała jakiegoś napięcia, czego nie możemy powiedzieć o treningu na wolnych ciężarach.
Will the names be engraved above the stairs? I'm wondering, do you still go there? Oh, oh, oh.
Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat programowania planów treningowych, to link do mojej autorskiej książki znajdziecie na dole w opisie filmu. Generalnie robię teraz po 16 serii roboczych na każdą grupę mięśniową, co jest wystarczającą objętością, żeby na tym etapie warunkować adaptację na płaszczyźnie przyrostów masy mięśniowej. Jeśli się czegoś dowiedzieliście, zostawcie kciuka w górę, a może nawet subskrypcję, albowiem nic was to nie kosztuje, a mi to może kiedyś pomóc. Cześć!